Jak rozróżnić, kiedy moim życiem kieruje mój wewnętrzny krytyk, sabotażysta, moje lęki, moje obawy, moje traumy, mój ból, albo też taka chęć posiadania racji, chęć bycia taką najlepszą, perfekcyjną i kontrolującą. A kiedy mam wiedzieć, że moim życiem kieruje ta siła wyższa, ta moja wewnętrzna moc, moje wewnętrzne boskie ja? Jak rozróżnić te dwa głosy? Jeden doprowadzi Ciebie do blokad, zastoju, prawdopodobnie do cierpienia. Drugi głos doprowadza do spełnienia, do lekkości, do radości, do bycia w sobie tu i teraz. Jak to rozróżnić? Mam taką jedną metodę, mam tą technikę, to jest czytanie kronik Akaszy dla siebie. I o tym chcę z Tobą porozmawiać na bezpłatnym live'ie w czwartek o godzinie 20. Możesz dołączyć, a jeżeli masz ochotę na więcej, to 11 i 12 stycznia będę prowadziła warsztaty online i uczyła, w jaki sposób czytać te kroniki dla siebie i dla innych. Jeżeli chcesz skorzystać, są jeszcze ostatnie wolne miejsce. Zapisz się tam na dole w komentarzu. Załączam linka do warsztatów. Ściskam Ciebie ogromnie i do zobaczenia w czwartek o godzinie 20. Monika Skalimowska, terapeutka transformacji mentalnej.